<clears throat> Siema, siema ludzie. Eee, To pierwszy mój odcinek od dłuższego czasu. Zagramy sobie FIFA Football. Zobaczę, czy mnie stać na ulepszenie zawodnika. Czy że mnie stać. Cieszę się, że tak dużo już was jest na tym kanale. Że wyświetlenia poszły w górę. Zachęcam do subskrypcji i do subskrybowania też innych kanałów, które są u nas na liście kanałów. Od siebie dodam jeszcze więcej. Otworzymy sobie złotą paczuszkę. Zobaczymy, co nam dropnie. Może jakiegoś zajebistego złotego piłkarza. Zobaczmy, co będzie. Złoto. O, super. Super. Da coś złotego. Eee, kurwa, nie. Szkoda, że coś takiego. Ale jakby był piłkarz złoty, to byłoby fajnie ogółem. Dobra, otworzymy sobie jeszcze tutaj zameczek, skrzyneczkę. Papa Football. Papa Football na pewno go nie będę zmieniał. Papa Football musi być. Papa Football musi być. O kurde, dwa tysiące. Będzie ciężko. Mam tutaj kilku złotych. Na przykład Mario. Mm, mogę dodać. Mogę dodać Villa, Van de Beek, y, jakiegoś Estabana. Mogę dodać, ale wtedy mi y, zespół spadnie. No taki zespół, jaki mam, to jest dobry. Jakbym ich bardziej polepszał, to byłoby jeszcze lepiej. Dobra, jak tutaj sezon pass wygląda. Jakbym miał tutaj, wiecie, kusi mnie wykupić sezon, ale bardziej jakbym miał, wiecie ludzie, tutaj już wszystko odblokowałem, ponieważ jest tutaj sporo fajnych piłkarzy. A szczególnie mi zależy na tym tutaj ostatnim, na tym właśnie złotym. Ale no, że mam dopiero ósmy, a tutaj krótko są te sezony. No to tak średniawka trochę, zagram sobie jakiś jeden mecz czy coś. Zobaczymy, co tutaj mamy. F C Tigers oczywiście. Wiadomo, że Tygrys musi być. F C Tigers i zagramy sobie coś z ludźmi. Jakimi? Zobaczymy, co się będzie działo. Zobaczymy, czy jakiś meczek wygram, czy przegram. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Nie wiem, jeden, dwa mecze zagram, coś takiego, myślę. Zobaczymy, kogo nam dobierze. Oczywiście tutaj nie zależy, jak się gra, zależy, jaki się ma skład. Jak się ma dużo żółtych, to powiem wam, że no jest sobie ciężej. O, on ma czterdzieści, tu dwadzieścia osiem. Okej, no może być ciężko. Nie wiem, czy dźwięku przypadkiem nie ściszyć z gry. Czy coś. Tutaj jakoś rozegramy to ładnie.
O, fa-, no tutaj faule dziwnie wyglądają, także tutaj wiecie, faule niby są, niby ich nie ma, to zależy jak tutaj zrobić. Aj, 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 aj. Oj, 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 niepotrzebnie. Papa futbol zepsuł. <laughs> Nie spodziewałem się, że piłkę będę miał, szczerze wam powiem. Dobra, zrobię tam jakieś dośrodkowanie. Dobrze. Dobrze, jest Francesco. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie, osiemnasta minuta, Francesco. Zobaczcie tą piękną bramkę. Piękny tutaj łokieneczko. Ładnie tutaj się wystawił. Ładne podanko do Francesco. Francesco wiedział, co zrobić. Wiedział, gdzie posłać piłeczkę. I ajajaj, prawie. Dobra, podanie. Uuu, goleczko, Sadio, dobrze zasadził. Po raz pierwszy ludzie mi się udało w ogóle tutaj właśnie z główki trafić raz fajne, fajnego woleja. Znaczy nie woleja, sorry. Przewrotkę zrobiłem zajebistą. Ale kurwa wtedy jeszcze nie nagrywałem. A żałuję, bo przewrotka była piękna. Naprawdę była piękna przewroteczka. Jakbyście chcieli więcej takich serii, to piszcie. Nie, nie wiem, co tam się stało. Dobra, Francesco! I Francesco! Tak jest, druga jego bramka. Bardzo ładnie. Lecimy po zwycięstwo. Lecimy, Francesco dał radę. Francesco, piękne trzy brameczki. W takim w pierwszym meczu, wiecie, wam pokażę po prostu właśnie takie brameczki, potem wiecie, najwyżej jakbyście nie chcieli, to po prostu y, jedną akcję jeszcze pokażę właśnie na powtórce i potem już nie. Ajaj, chciałem podać, ale zabrali mi piłkę. Ajaj, nie pykło. Dobrze. Bierzesz, biegniesz. Podaj, Sadio, Sadio i Sadio wsadził drugą bramkę. Sadio z Francesco walczy, kto pierwszy trafi. Nie jestem pewny, ale chyba Sadio nawet i tą przewrotkę zajebistą zrobił. Trafi bramkę od razu wszedł do naszego składu i pierwszy mecz zrobił przewroteczkę. Także było wtedy fajnie. Zobaczymy, jak to teraz. Francesco. Francesco. I Francesco trafił hat-tricka. Bardzo ładnie.
Francesco od samego początku przebiegł. Porobił. I o ile się nie mylę, to jest Francesco trzecie okienko. Trzecie okno Francesca, jak dobrze wiem. Weszło na oko? No, prawie tak na oko. O, akurat koniec pierwszej połowy. Piątkę udało się. Może się uda drugą piątkę zdobyć. Po przerwie. Ajaj. Lekkie lagi jakieś. Lekkie problemy. Oj, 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 oj. Niebezpiecznie. Zmarnowałem tutaj, zepsułem, muszę przyznać. Trzeba przyznać, że tutaj zepsułem akurat. Troszkę. No nie, Papa Futbol, chociaż nie, dobrze Papa. Papa Futbol, bardzo ładnie. Ajaj, mogłem dośrodkować. Dobra, wybicie. Ładne w środku pola. Panie sędzio, gdzie? Panie sędzio, on mnie fauluje i nic nie było, ja dostaję. Super. Tutaj od razu się nie dostaje czerwonej, nawet jak jest faul na czerwoną. Tylko zawsze się dostaje żółte. Papa Futbol. Papa Futbol. Oj, oj, oj. Oj, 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 Papa Futbol, zepsułem. Aj, aj, aj. Kurwa, ładna akcja była. No cóż, zdarza się. Nawet najlepszym. Dobra, do przodu. Do Francesco, Francesco. Francesco, dobrze. Trafiasz to dobrze, Fabio, hat-trick. Mówię wam, Fabio i Francesco walczą. Bardzo ładnie. Bardzo ładna brameczka. Bardzo ładnie. Bardzo ładna bramka. Oj, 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 on chyba ma już czerwoną, no. On już miał żółtą. O kurwa, zjebałem. Oj, oj. Sergio, nie tak, nie tak ciebie uczyłem. Ale nie, nie spojrzałem po prostu, kto ma kartkę. A kto nie. I taki przypał był właśnie. No cóż, gramy o jednego zawodnika mniej. Ale to nie ma problemu. Bo Francesco tutaj ładnie. Ajaj. Dobrze. Do Francesco. I Francesco! Jest Francesco! Czwarta bramka pod koniec. Dobrze. I Francesco tutaj stanął w miejscu, zastanowił się. Zmylił tutaj. <laughs> Zostawili mi ładne pole, muszę wam przyznać. Myślał, że będę biegał, ja stanąłem w miejscu i strzeliłem. I wygraliśmy siedem jeden. Bardzo ładnie. Serio, dziewięciominutowy odcinek tylko mi zajmie? Kurwa.
Przypał trochę. No i subcio, dostajemy pieniążki. O, proszę bardzo, jeszcze wygrałem coś. Także subcio, subcio, kolejna karta do kolekcji. Na trochę tam jeszcze wskakuje. pięćdziesiąte drugie, ja to mówię wam, ludzie. Nie gram w to za bardzo. Także tak średnio tutaj. Dobra, jeszcze dzisiaj otworzę paka i widzę, że otworzę jeszcze jednego. Dzisiaj sporo pootwieramy sobie, ludzie, widzę. O, do Papa Futbolu, o, jakieś nowe spodenki. Super, super. No ale dobra, myślę, ludzie, że na tym odcinek kończymy. Mam nadzieję, że odcinek się wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie subika, łapeczkę, jeśli wam się film podobał. No i cóż, dziękuję, że jest was tylu już. I mam nadzieję, że no, lecimy po więcej subskrypcji. Tyle się będziemy rozwijać dzięki wam. Także warto zasubskrybować. No i cóż, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć. Do zobaczenia, na razie.